Cześć, z tej strony Sharyx, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na kanale. Dzisiaj witam Was w newsach z serwera BlackMC, ze mną jest Foxygen
Siemanko.
i przedstawimy Wam to, co zostało dodane na serwer BlackMC w ostatnich dniach, a pierwszą z tych rzeczy jest EnderBow. Mógłbyś zaprezentować jego działanie?
Tak, jeżeli strzeli się jakiegokolwiek moba, zostanie się przeteleportowanym, a mob trafi na nasze miejsce.
No, nie tylko mob, bo również yy, z graczami można robić to samo. I wiesz, co mnie ciekawi? Jedna rzecz. Czy mógłbyś wpisać ukośnik Summon Ender Dragon? Właśnie. Czy to tak zadziała? <laughs> Jakie to są możliwości?
Oczywiście.
Tylko on jest trochę zbagowany, ten Ender Dragon. Odbaguje się tutaj w tym normalnym świecie. Wiesz co, w powietrze pole. O, o, o! Odbagował się. Tylko musimy za nim lecieć. Yy, ogólnie to on nam ucieka. Yy, dobra.
Ojej.
<laughs> Czekaj. Yy, wiesz co, jest problem. Na serwer został wprowadzony również nowy mini-boss, jest to Stray. To nie jest on, on jest w żelaznej zbroi, ten mini-boss, oraz posiada EnderBow, który właśnie teleportuje Straya do miejsca gracza oraz gracza na miejsce Straya. Przez co Stray naprawdę staje się potężny, gdyż jego EnderBow posiada Powera piątkę oraz Flame'a. Jest to naprawdę niebezpieczny boss, ale może właśnie z niego wypaść EnderBow. Jest to w sumie jedyny boss, z którego może wypaść EnderBow, dlatego warto zabić takiego bossa. Polecam.
Na serwerze została wprowadzona jeszcze jedna zmiana, a konkretnie do różdżki nekromanty. Kiedyś pod prawym przyciskiem spawnowała ona Wither Szkieleta, tym razem pod prawym przyciskiem daje ona siłę. Czyli jeżeli podejdę sobie do jakiegokolwiek mobka i go walnę, to mam go praktycznie na dwa hity, trzy. To jest bardzo przydatne, kiedy ma się na przykład bardzo mocne przedmioty. Kiedy ma się bardzo mocne E Q, można zabić kogoś naprawdę dwoma, trzema ciosami, nawet jeżeli ma, nie wiem, lucky item.
Na serwerze w sobotę ma odbyć się event P V P jeden na jeden oraz dwa na dwa. Można się zapisywać na kanale na Discordzie. Link do Discorda będzie podany w opisie, tak samo jak I P serwera. A również I P serwera widzicie w lewym górnym rogu, dlatego warto wbijać, jak ktoś jeszcze nie wbił na serwer. No i wracając do tego eventu, będzie to event P V P jeden na jeden oraz dwa na dwa. Są dwa kanały na Discordzie, gdzie można się zapisywać, wystarczy wpisać swój nick. Można zdobyć naprawdę super nagrody i one są świetne, dlatego warto brać udział w takim evencie. Dodatkowo event to jest wiele frajdy, bo są naprawdę dobrze zorganizowane te eventy, organizują je nasi helperzy oraz administracja, wszyscy się do tego przykładają. Więc jeżeli chcesz zdobyć bardzo fajne itemy, no to wbijaj na taki evencik, zapisuj się na Discordzie. No a teraz lecimy do kolejnego newsa.
Ostatnią rzeczą, jaką chcielibyśmy dodać, jest konkurs, który będzie prowadzony tutaj na filmiku, w komentarzach. Jeżeli chcecie, dawajcie pomysły na temat tego, co chcielibyście zobaczyć na naszym serwerze. Najlepszy pomysł oczywiście będzie nagrodzony V I P-em. Jeżeli chcecie zobaczyć, co robi V I P, wejdźcie sobie na serwer, napiszcie komendę V I P. Będziecie mieli cały opis rangi V I P. Na przykład to jest heal, feed, komenda repair, dostęp do Ender Chesta albo kity takie jak D-Tools albo Lactools.
No, więc jeżeli chcecie, no to piszcie w komentarzach, my wszystkie komentarze e, sobie obejrzymy, damy również serduszka każdemu komentarzowi z dobrym pomysłem, dlatego warto pisać takie komentarze, warto zdobywać y, fajne rangi, co nie? Na tak dobrym serwerze, jakim jest y, BlackMC. <laughs> No, więc to tyle w tym odcineczku z newsów. Y, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie jakiś fajny komentarz, nie tylko z pomysłem, możecie napisać, że o, spodobał Wam się ten filmik. To nam bardzo pomoże. No i wbijajcie na BlackMC, jeżeli jeszcze nie ma Was na serwerze. Więc to tyle, cześć i do następnego.